Hej, hej, hej! Dzisiaj mam dla Was do nagrania unboxing. Dawno, dawno go tutaj nie było, więc stwierdziłam, że najwyższa pora. Te książeczki tutaj przyszły do mnie dzisiaj, te przyszły do mnie ta akurat dzisiaj, reszta wczoraj, przedwczoraj i mówię, to Wam pokażę, co tutaj mam. A mam tu tak, Wszystkie Twoje ślady pani Marii Kołodziejczyk, książka wydawnictwa Ale i mamy elektryzujący świat amerykańskich lat 80., akademicki klimat, pierwsze prawdziwe przyjaźnie i miłości. Zobaczymy wewnątrz. Pięknie się będzie czytało, idealnie. I na razie więcej Wam nie zdradzę. Cóż to mamy? Czas pogardy. Czyżby czekało Was rozdanie? Oczywiście. Dzięki wspaniałemu autorowi, panu Jarku Aranowiczowi, który zezwolił na rozdanie swojej książki, swojej prywatnej książki wydawnictwa Novares, poprosił mnie, czy mogę zorganizować rozdanie tej oto pozycji. I w tym momencie, kiedy już jesteście i to oglądacie, możecie się zgłosić po ową książkę, która jest mega wzruszająca, która opowiada o historii. Zresztą możecie cofnąć się do mojej recenzji o małym chłopcu, który po prostu przeszedł czasy wojny. Nie chcę za bardzo Wam tutaj zdradzać, możecie się cofnąć do recenzji, ale wiecie co, naprawdę jest powieść historyczna, gdzie jest po prostu ciężko strawne są niektóre momenty, gdzie czeka Was płacz, rozpacz i taka burzliwa prawda, która bardzo rzadko istnieje w naszym świecie. Także jeżeli macie ochotę w tym momencie zdobyć taką książkę, nie do recenzji, po prostu jako rozdanie, to możecie się zgłosić do, dzisiaj jest który, dobra, powiedzmy, że 8, to do 15 listopada trwa zgłoszenie. W tym momencie otwieram konkurs i pytanie, czy lubicie książki historyczne, czy lubicie się wzruszać i czy chcielibyście ją po prostu przeczytać. I tyle. I po prostu czekamy, co będzie dalej. A ja już Wam pokazuję, co do mnie przyszło. Przyszedł do mnie też dziennik youtubera Raj dla graczy sezon 7 Marcusa Emersona. Jak widzicie, wydawnictwo Muza już 7. Jeszcze nie czytałam. Na razie dopiero zdążyłam zrobić jej <laughs> zdjęcie. Oczywiście druczek duży, przezabawna pewno jak zwykle, ale czy tym razem mnie rozbawi, to po prostu dowiemy się później. No bo nie wiem, jeszcze jej nie czytałam. Tu mam kolejną książkę, Niepokonani pani Anny Wolf, tom drugi, Cole West. Książka wydawnictwa Akurat, tudzież wysyła je Muza. I cóż to mamy? Mamy oczywiście książkę o mafii, o... W ogóle pani Anna Wolf bardzo ładnie pisze, chciałam Wam zwrócić uwagę i bardzo często to jest z perspektywy postaci. Widzę, że teraz już też tak jest. Ale co mnie będzie czekało, to po prostu dowiecie się później. I jeszcze jedna książka. Na tropie baśniostworów. Dobrze przeczytałam? Dobrze. Pani Weroniki Szelągiewicz. Książkę mam od wydawnictwa HM. I zobaczymy. Ja bardzo lubię w ogóle, to są baśniostwory, także wiecie, wszystko co mroczne, co stworzaste. Tak, tutaj dostałam też takie piękne zakładeczki, cegiełka HM.
Ciekawe, czy to ocisk. <laughs> Tutaj są jeszcze ich pozycje, które u nich występują. Jak wiecie, to już książkę Wam recenzowałam. To jeszcze czyta na przeczytanie. I jeszcze ta czeka tutaj u mnie też na przeczytanie. Ale tu Wam mogę przybliżyć, jakie jeszcze swoje książki mają w ofercie. No, przede wszystkim mroczne i straszne, jak widzicie. Z reguły jest to fantastyka i mrok, więc zobaczymy, co mnie będzie czekało tym razem. Dobra, więcej Wam po prostu nie zdradzę, no bo na czym będzie polegał sens recenzji, skoro Wy już wszystko będziecie wiedzieć. Dobrze, i teraz zabieramy się za książkę. Oczywiście tak, jak zwykle 28 moich danych tutaj zostało, których po prostu jeszcze nie uprzątnęłam. No bo czemu? No bo nie miałam czasu. Wiecie co? Poczekajcie. O, już mi się udało ją rozpakować. O, i cóż to mamy? Mamy pana Jacka Ostrowskiego i Kuba. Gorąca wyspa, gorący romans Zuzy Lewandowskiej od wydawnictwa Skarpa Warszawska. O, widzicie, prawo do ekranizacji sprzedane. Także no, czeka mnie tu coś fajnego, coś gorącego. Szczerze, ostatnio jak się robi coraz zimniej na dworze, coraz częściej mam ochotę czytać romanse. <laughs> Zobaczymy, do czego to wszystko doprowadzi. Czy mi się książka spodoba, czy nie. Następna, jaka tu przyszła, Michała Śmielaka i Osada. Po prostu jak ją zobaczyłam, ja wiedziałam, że muszę przeczytać. Jak widzicie, niektórzy twierdzili, że nawet piękno zamarzło, tymczasem ono właśnie się obudziło. Obudziło się w pozycji pana Śmielaka. I cóż to mamy? 1978 rok, gdzie świat był bliski końca. Śnieg przykrył ziemię grubą warstwą, a niektórzy twierdzili, że nawet piekło zamarzło. Tymczasem ono właśnie wtedy się obudziło. Cóż będzie? Cóż będzie? Dowiemy się później. <laughs> Za wiele Wam nie chcę. O, widzicie? Tu już jest druk troszeczkę jeszcze bardziej większy niż w tamtej. Taki po prostu kocham. Kocham, ubóstwiam i uwielbiam. O, jakieś zamrożenie, widzicie? Uuu, co tu się będzie działo? I cóż tu mamy? Na tą pozycję najbardziej czekałam, najbardziej nie mogłam się jej doczekać. Jest to Siostry z lasu pani Adrianny Trzepiota. Ale jestem ciekawa. O, druk minimalnie mniejszy, ale powiedzmy, że też mi się będzie fajnie czytało. W ogóle lubię czytać książki wydawnictwa Skarpa Warszawska, bo wiecie co, oni mają taki wyrazisty druk po prostu, że nie jest taki mocno, mocno malusieńko drobniasty, tylko naprawdę taki dosyć wyrazisty. O, potężna siła pierwotna. I to mi wystarczy już, żeby po tą książkę sięgnąć. <laughs> Co kryje się po drugiej stronie księżyca? Z pewnością jesteście ciekawi równie mocno jak ja. I mam książkę. Może mi się uda drugą ręką tutaj otworzyć od wydawnictwa SOM. SQN. Ja nigdy nie wiem, jak mam ich po prostu przeczytać w nazwie. Fajnie by było czasami, jakby już jakieś wydawnictwo się jakoś tam nazywało i po prostu, żeby powiedzieli, jak się je czyta. <laughs> To by było znaczne ułatwienie. Naprawdę.
O, no i pięknie. No i pamiętam. Lato w Białej Dolinie. Lato w Białej Dolinie, wydawnictwa SQN. Oni w ogóle mają bardzo fajne bajki. Kiedyś czytałam ich dużo więcej. Czytałam też powieści młodzieżowe. Jedna taka była trylogia. Już nie pamiętam, jak się nazywała, ale tak mocno mi się podoba, tak strasznie ją pamiętam. Była po prostu prześwietna. Kocham zapach <gasps> nowych książek. O, kocham. O, widzicie? Jagódek. Mia i Anasza oraz kontakt zielonych jagódek. Jak moja córeczka. Pięknie będzie wyglądała. Cóż mnie będzie czekało? Cóż pięknego. O, z pewnością. Resztę Wam powiem później. Wychodzi na to, że jest droga, więc historia powinna być piękna, aczkolwiek chodzi pewno tutaj, że jest bardzo dużo ilustracji. Ale takie starodawne bajki, jeny. Mi się zaraz przypomina, kiedyś był taki elementarz, te bajki były takie bardzo podobne. Ale dobra, dobra, nieważne. Później się dowiemy, co to będzie, co to będzie. Czy ktoś zniknie wszędzie. Tak, ja oczywiście otwieram zawsze wszystko od końca. Może się śmieję, gazetę czytam od tyłu. Tylko jedynie nie wiem czemu, ale po prostu jak zerkam na książki, to wtedy je biorę od przodu. <gasps> Święta! Świąteczna piosenka pani Natalii Sońskiej. Wydawnictwa Czwarta Strona, tak pamiętam. Pamiętam się, bo nie zgłosiłam do recenzji. Tak strasznie chciałam przeczytać książki świąteczne, które jak widzicie u mnie idą bez mała jednym ciągiem. Ale druk, ale jestem w szoku. Normalnie taki sam jak u wydawnictwa Skarpa Warszawska. Ale jestem zdziwiona. Może dlatego, że dawno ich książek nie czytałam. No, naprawdę. Przy dźwiękach świątecznej piosenki dzieją się cuda. Czy i ty w nie uwierzysz? No jak nie uwierzę? No uwierzę, no. Oj, oj, oj. Joanna Szarańska, Mikołaj z ulicy Pogodnej. Ale te książeczki świąteczne są prześliczne, przepiękne. I znowu druczek jak w Skarpie Warszawskiej. Wybaczcie, nie gniewajcie się za to, że porównuję, ale po prostu czasami jestem mega ciekawa, bo wiem, że z reguły wydawnictwa mają takie swoje druki, które prawie cały czas używają, non stop takie same. To już uciekajcie. I Agata Przybyłek, Festiwal Lodowych Serc. No patrzcie, no aż do 25 tutaj doszło. No nieźle, nieźle. Cóż to mamy? Zajrzyj za kulisy najbardziej mroźnego festiwalu. Zabiera nas na festiwal lodowych rzeźb. Rzeźb, by przy dźwiękach kuszącego lodu ogrzać nasze serca opowieścią pełną nadziei i magii. Czy pozwolisz się zaczarować? No jak nie, jak tak. <laughs> Pewnie, że się pozwolę. O, i tu już jest druczek jeszcze większy i ją chyba zacznę jako pierwszą. Kocham po prostu duże druki. Nie wiem, może dlatego, że już jestem stara i ślepa, ale po prostu kocham, kocham i uwielbiam. To może zrobimy tak. Piękne, świąteczne książeczki. Kocham, uwielbiam, ubóstwiam i po prostu czytam od razu. No, tu będzie największy druk. Może najpierw od tej zacznę. Ale nie, świąteczne mają pierwszeństwo. Świąteczne mają pierwszeństwo i po prostu nie da się inaczej. Ja muszę tak zrobić.
Tylko mi nie spadnijcie. Trochę Was tutaj jest. Ta jest oczywiście na rozdanie dla Was. Tadam! Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Jak dobrze przeczytałam. Także będę ślepa. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tak, bo 12 jest po prostu tutaj dla Was. Czas pogardy. Zgłaszajcie się, bo naprawdę warto. Mega historia, książeczka nowa. Przyszły do mnie dwie. Na Instagramie też w końcu dołożę, bo miałam zrobić wtedy, co słyszeliście o tym rozdaniu dużym i to rozdanie nadal będzie zrobione, tylko po prostu czekałam za tą książką, żeby do mnie przyszła. W końcu do mnie przyszła i teraz mogę je powiększyć. Także widzicie już i wiecie, co będę tutaj czytała. Tak, tej książki też jestem mega ciekawa, też ma bardzo duży druk. Ja to najlepiej zaczęła czytać wszystkie od razu. Nie da się tak. Niemniej jednak mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ze mną unboxing, unboxing, unboxing. <laughs> Nie wiem, jak mam to nazwać. Ja to jestem wielka im człowiek starszy, tym głupszy, naprawdę. Ale po prostu kocham książki. Kocham i już. Żegnam się z Wami. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Będzie mi miło, jak zostawicie komentarz. Jeżeli jesteście ciekawi, od której książki powinnam zacząć czytać, albo która Wam się najbardziej spodobała. No i oczywiście nie zapomnijcie, jeżeli ktoś chce wziąć udział w rozdaniu, zgłaszamy się, czy czytacie książki historyczne, a jeśli tak, to dlaczego byście chcieli ją przeczytać. I już czekamy do 15 listopada. A ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, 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 pa!